Nasza firma Ekomazuria jest relatywnie młodą firmą. Rozpoczęliśmy naszą działalność w 2020 roku. Było nas 5 założycieli. Mogliśmy stworzyć firmę własnym sumptem, wybudować 3 domki, mieć kilkuset tysięczny przychód. Natomiast zdecydowaliśmy się od razu iść dużą skalą. Musieliśmy zdobyć kapitał, żeby wybudować kompleks, w którym mamy 42 lokale. Skalowanie w naszym przypadku dało nam taką dużą dźwignię, że mieliśmy po co wybudować restaurację, wypożyczalnię sprzętu i wszystkie inne usługi, które w tej chwili oferujemy, które generują bezpośrednio przychód do spółki. To skalowanie było częścią naszej strategii związanej z tym, że niewspółmiernie większy przychód generuje nam firma w tej chwili, mając 42 lokale. To znaczy tak, wydalibyśmy milion, mielibyśmy przychodu powiedzmy 200 tysięcy rocznie. Wydaliśmy tych milionów 30, no i ten przychód jest kilkumilionowy każdego roku.